Cały pomysł na współpracę ze Stacją Morską oraz Fundacją Uniwersytetu Gdańskiego pojawił się w związku z realizowanym przez Budimex kontraktem rozbudowa terminala kontenerowego T trzy w Gdańsku. Jest to kontrakt, na którym szczególną uwagę przykłada się do ochrony środowiska, a w związku z tym, że inwestycja jest prowadzona w całości na morzu, kluczowa jest tutaj ochrona ssaków morskich. Budimex bardzo często angażuje się w działania dla lokalnej społeczności, stąd pojawił się pomysł wsparcia fokarium. Tym samym udało się sfinalizować zakup analizatora biochemicznego do krwi fok, który przyczyni się w dbaniu o zdrowie i ochronę tych zwierząt.
Stacja Morska jest placówką terenową Uniwersytetu Gdańskiego, która łączy w sobie funkcje dydaktyczne i naukowe. Od niedawna nosimy imię profesora Krzysztofa Skóry, czyli swojego założyciela i wieloletniego kierownika.
Stacja Morska stanowi natomiast Krajowe Centrum Badania Ssaków Morskich, a przyległe do niej fokarium jest jedynym w Polsce ośrodkiem rehabilitacji fok.
Fokarium powstało głównie w celu przeprowadzenia projektu reintrodukcji, czyli odtworzenia foki szarej na południowym Bałtyku. W tej chwili pełnią głównie funkcję edukacyjną, ale także są, współpracują właściwie z nami przy przeróżnego rodzaju badaniach naukowych.
Do tej pory musieliśmy sobie radzić ze starym sprzętem, gdzie czas oczekiwania na wyniki badań przekraczał dwie godziny. W tej chwili dzięki zakupionemu sprzętowi możemy skrócić ten czas do dziewięciu minut. Ten skrócony czas oczekiwania daje nam od razu obraz i i możliwość postawienia diagnozy i uratowania tych zwierząt. Dlatego jesteśmy ogromnie wdzięczni i serdecznie dziękujemy za taki sprzęt, który tak naprawdę będzie pomagał naszym małym fokom.
To, co w tej chwili obserwujemy, że te foki, które są wypuszczane od nas, te rehabilitowane dzikie foki, że bardzo często sobie na ujściu Wisły znajdują właśnie miejsce do życia wśród innych fok, które tam żyją, no, powoduje, że chyba możemy powiedzieć, że jest to sukces takiej ogólnobałtyckiej ochrony fok szarych, w tym oczywiście naszych fok z fokarium.